Dzień dobry, Kościele. <laughs> Chwała Bogu, bo po to dzisiaj tutaj jesteśmy i, i żeby Mu oddać chwałę, żeby Mu oddać cześć, żeby poczuć Jego obecność, żeby przyjąć to, co On ma dla nas. I mam nadzieję, że, że ma dla nas również słowo na dzisiaj, bo to jest Bóg, który żyje i mówi. Amen. <laughs> I myśli o nas, troszczy się każdego dnia. Słuchajcie, temat zaczerpnęłam z Księgi Amosa, bo to jest czas zły. Ten fragment przytoczę na końcu, ale patrząc na to, co dzieje się wokół, to możemy powiedzieć, że to jest zły czas. Najpierw była pandemia, zamykano nas w domach, niosła ze sobą też śmierć, teraz przyszła wojna, taka bardzo realna, bardzo namacalna, która niesie zniszczenie, śmierć, straszne rzeczy. I patrząc na to, wydawać by się mogło, że, że zło podnosi głowę i triumfuje. Ale wiecie, tak nie jest. <laughs> To wszystko są pozory, to widzą tylko nasze oczy, ale Bóg widzi coś zupełnie innego. I na wstępie przytoczę fragment, który ostatnio pastor, pastor tutaj e, cytował z Ewangelii Mateusza. Będziecie słyszeć o wojnach. Dotrą do was wieści z pól bitwy, ale uważajcie, nie dajcie się przestraszyć. Nie dajcie się przestraszyć. Te rzeczy muszą się wydarzyć, ale to jeszcze nie koniec. Dzieje się zło wokół nas. Jeszcze niedawno żyliśmy sobie wygodnie w naszych domach, nie myśląc w ogóle o, o jakimkolwiek zagrożeniu takim fizycznym, realnym, czymś, że może nasze życie się zakończyć dziś, jutro. Czasy zmieniły się radykalnie. I wielu zadaje pytanie, dlaczego Bóg na to pozwala. Spotkaliście się z takim pytaniem? Dlaczego Bóg pozwala zabijać dzieci? Dlaczego Bóg pozwala mordować niewinnych? Dlaczego pozwala burzyć miasta? Jak myślicie, dlaczego? Ja mam jedną odpowiedź. Bóg dał człowiekowi wolną wolę. Każdemu z nas i On to szanuje. Szanuje twoją wolną wolę, twoje wybory. Szanuje wybory każdego człowieka, bo, bo tak nas stworzył, tak nas ukształtował, dał nam wolną wolę.
I każdy człowiek może żyć według trzech rodzajów planu. Ja to tak widzę. Pierwszy plan, według którego każdy z nas może żyć, to jest Boży plan dla mojego życia. Boży plan dla każdego człowieka. Możesz wybrać tą drogę, którą pójdziesz i żyjesz według planu. Kolejny plan, który człowiek może realizować, to jest mój plan dla mojego życia. Każdy z nas ma jakiś tam swój plan. Nie zawsze zgodny. Jeśli nie znasz Boga, to on nie jest zgodny z tym, co Bóg dla ciebie przygotował. Czyli każdy człowiek może żyć według planu jakiegoś tam swojego dla, dla własnego życia. Ale istnieje jeszcze trzeci plan, według którego możesz żyć, możesz iść. To jest diabelski plan dla życia człowieka. A po co przyszedł diabeł? Żeby mordować, niszczyć, kraść, kłamać, zabijać. I wiecie, każdy człowiek ma wolną wolę. I ten, kto rozpętał tą wojnę, też ma wolną wolę. Ale ja myślę, że on nie postępuje już nawet według własnego planu i według własnych ambicji, ale to, co się dzieje, to jest dzieło diabła. Pamiętacie, jak diabeł kusił Pana Jezusa i powiedział do niego tak, to już było ten trzeci etap, trzecie kuszenie. Potem znów diabeł zabrał Jezusa na bardzo wysoką górę i pokazał mu stamtąd wszystkie królestwa świata w całej ich okazałości i zaproponował: dam ci to wszystko, jeśli ty upadniesz przede mną i złożysz mi pokłon. I myślę, że tu też diabeł przyszedł i obiecał komuś. Mówi: rób, co ci każę, a będziesz panem tej ziemi, odbudujesz imperium, będzie, będziesz królem, będziesz carem, będziesz władcą. I to, co się dzieje, dzieje się dlatego, że ktoś realizuje diabelski plan, bo ma wolną wolę. Ale wiecie, to <laughs> jest dobra wiadomość, bo diabeł już został zwyciężony i on o tym wie. On jest przegrany, próbuje tylko wyciągnąć ludzi, okłamać ich, oszukać, żeby oddawali chwałę nie temu, co trzeba. Ale to nie jest Boża wina, to, co się dzieje, to jest nasza wina. To, że mamy wolną wolę i wybieramy niekoniecznie ten plan dla naszego życia, który przygotował Bóg. Taki obrazek chciałabym nam wrzucić. Obraz drogi. Jesteśmy kościołem w drodze, więc myślę, że, że ten obraz będzie do nas przemawiał i będzie taki dość sugestywny. Wyobraź sobie, że jedziesz szosą, jedziesz drogą, samochodem, tak? Pewnie większość z nas ma prawo jazdy.
I co się dzieje? Po drodze znasz przepisy, żeby jechać. Po drodze są znaki, które mówią ci, jak jechać, żeby dojechać bezpiecznie. A w dzisiejszych czasach jeszcze większość, jeśli wybieramy się w dalszą drogę, ma nawigację, czyli głos, który mówi ci, jak dotrzeć do celu. Hmm? Widzicie ten obraz. Jedziesz samochodem, znasz przepisy, ktoś ci je wcześniej wyłożył, patrzysz na znaki, słuchasz, słuchasz nawigację, która prowadzi cię najkrótszą albo najlepszą drogą do celu. Hmm? Ważne, żeby mieć dobrą nawigację. <laughs> I co nam może mówić ten obraz? Słuchajcie, nasze życie, nasze życie to też droga, tak? Mówimy, że jesteśmy w drodze. Ale y, znaki, przepisy prawa to Słowo Boże w naszym życiu, tak? Znasz je, czytasz, poznajesz. Bóg daje ci znaki, przygotowuje cię na tą drogę. A czym może być nawigacja? Głosem Ducha Świętego. Słuchajcie, to jest tak celna nawigacja, najlepsza, jaka może być. Ten głos się nigdy nie myli. <laughs> Ten głos zawsze doprowadzi cię do celu. Więc jesteśmy w drodze. Naszymi znakami, przepisami jest Słowo Boże i, i nie możemy tego pominąć, jeśli chcemy realizować Boży plan w swoim życiu. A naszą nawigacją najlepszą na świecie jest Duch, Duch Boży, Duch Święty. Bo o Duchu Świętym czytamy, jednak gdy przyjdzie On, Duch Prawdy, prowadzi nas we wszelką prawdę, ponieważ nie będzie mówił sam od siebie, lecz powie o wszystkim, co usłyszy i powiadomi was o tym, co ma nadejść. Nikt nie wie tego, co wie Duch Święty. I dlatego jest najlepszą, najlepszą nawigacją, bo On ci powie o wszystkim, co usłyszy, a gdzie usłyszy. Od Boga Ojca, od Syna Bożego. I powiadomi cię o tym, co ma nadejść. To Duch Święty zdradza proroctwa, zdradza słowo wiedzy. Wiecie, to jest naprawdę <laughs> nawigacja, jakiej żaden człowiek nie stworzył. Czyli żeby iść tą drogą, którą Bóg zamierzył, to muszę przestrzegać przepisów i mieć dobrą nawigację. Ale nie wiem, czy wiesz, Bóg na te trudne czasy, na złe czasy, bo czasy są złe, tak pisze w księdze Amosa, przygotował dla nas ofertę. On chce z tobą pohandlować. <laughs> Przygotował dla nas ofertę, która jest aktualna w każdej minucie naszego życia, nie tylko w trudnych czasach, ale jest aktualna Każdego dnia. I powiem wam tak, że zdumiewa mnie, jak niewielu tak naprawdę z nas z niej korzysta. Zaraz powiem, o jaką ofertę chodzi. Ale działamy tak, że często się łamiemy, łapiemy na jakieś pseudopromocje, tak? Piszą, że kosztowało tysiąc, teraz dwieście, więc biorę to w ciemno. A Bóg daje nam super ofertę, <laughs> super ofertę na, na te, na te trudne czasy. A jaka to oferta? Bóg chce, żebyśmy Mu oddali wszystkie troski, problemy, porażki, wojny, pandemię, nasz strach, obawy, straty materialne. Bóg chce, On mówi, żebyśmy Mu to wszystko oddali. Taką ofertę handlową daje. A On w zamian da nam swój pokój i radość. Znasz tą ofertę? <laughs> A nie dziwisz się, że nie korzystamy z tego? Łapiemy pseudo oferty, pseudo promocje, a tego, co Bóg ma dla nas, często o tym zapominamy i martwimy się, i nakręcamy się, i myślimy, co będzie jutro, i analizujemy, co było wczoraj, i patrzymy, co się dzieje dzisiaj. I jesteśmy załamani, bo jest strasznie. Tak po ludzku patrząc, jest strasznie, bo zło podnosi głowę. To jest prawda, że podnosi głowę. Ale jeszcze wracając do tego zła, to chyba już kiedyś mówiłam taką anegdotkę, ale przychodzi Icek do rabina i mówi: rabi, źle jest w moim życiu. Nic się nie układa. Interesy nie idą, rodzina się rozpada. Tragedia. A rabi siedzi, myśli i mówi: zawsze tak nie będzie. Po jakimś czasie Icek spotyka rabina i mówi: rabi, ty to jesteś mądry człowiek, cudownie, wszystko się układa. Pieniędzy mam tyle, że nie wiem, co z nimi robić, spichlerze pełne, rodzina się powiększyła. Rabin się zatrzymał i mówi: zawsze tak nie będzie. I słuchajcie, to zło, które jest wokół nas, ono nie zawsze się będzie panoszyć. I tak jest w naszym życiu, że jest dobrze, źle i znowu dobrze, ale jeśli mamy Boga, to możemy mieć pokój i radość, bo On mówi, nawet kiedy jest źle, to to wszystko oddaj mnie. Wiecie, On nie chce nic w zamian. <laughs> Nie chce nic w zamian. Mówi, oddaj. Oddaj, nie musisz płacić. Oddaj mi to, co złe, to, czego nie potrzebujesz, to, co cię męczy, to, co cię dręczy. To mi oddaj, a ja ci dam pokój i radość. I co jeszcze Bóg obiecuje w swoim słowie? Że będzie się nami opiekować i będzie nas strzec. Amen. Zabiera troski, zabiera zmartwienia, a daje pokój, radość i opiekę i troskę. Pierwszy list Piotra pięć siedem.
Taki ważny fragment. Wszelką swoją troskę zrzućcie na Niego, gdyż On troszczy się o was. Przeczytam po rosyjsku, bo to taki ważny fragment dla mnie. On pieczется о вас, потому что ваши тревоги возложение на Него. Amen. Bóg troszczy się o nas. Wszystkie troski złóżmy na Niego. Może rzeczywiście dzisiaj jesteś w miejscu, że myślisz, że już nie będzie lepiej, ale zawsze tak nie będzie. A jeśli masz Boga, to może być tylko lepiej. Bóg mówi, że, zostawi, że da nam swój pokój, jak my oddamy troski. W Ewangelii Jana czternaście, dwadzieścia siedem czytamy: Pokój zostawiam wam, mój pokój wam daję. Daję wam go inaczej niż daje świat. Nie ulegajcie trwodze, nie bójcie się. Tuż ostatnio chyba Mariola mówiła, że to słowo nie bójcie się, nie, nie ulegajcie trwodze jest użyte w Biblii prawie tyle razy, ile dni w roku mamy. Czyli na każdy dzień roku Bóg mówi: nie bój się. Oddaj mi to, co cię obciąża. Przyjdź przed mój tron, uklęknij. A ja z tym zrobię to, co potrafi tylko On. On to zrobi. Pierwsza Kronik szesnaście, dwadzieścia siedem. Kilka fragmentów, żeby, żebyśmy mieli, żebyśmy znali te przepisy i to, co mówi Słowo Boże na ten temat, bo na tym się mamy opierać. Przed Nim dostojeństwo i chwała, moc oraz radość wszędzie tam, gdzie On. Amen. Tam, gdzie Bóg, tam jest radość, wbrew okolicznościom. Wiecie, to jest, nasz umysł tego nie potrafi przyjąć, nie potrafi objąć, ale możemy tego doświadczać, będąc blisko Boga. Co jeszcze mówi o martwieniu się, o, o troskaniu? Ewangelia Mateusza sześć, dwadzieścia pięć, trzydzieści cztery. Dlatego wam mówię, przestańcie się martwić o życie. O to, co jeść albo wypić, a także o, to, o ciało, w co się ubrać. Bo życie jest czymś więcej niż pokarm, a ciało niż okrycie. Popatrzcie na ptaki, zwróćcie uwagę na ptaki. One nie sieją i nie żną, nie zbierają do spichlerzów, a wasz Ojciec w niebie żywi je. Czy wy nie jesteście dużo ważniejsi niż one? Hmm. Myślisz, że jesteś ważniejszy od jakiegoś ptaszka maleńkiego? Kto z was pomimo ciągłej troski może swoje życie wydłużyć choćby o godzinę? A co do ubrania, dlaczego się martwicie? Popatrzcie, jak rosną polne kwiaty. Nie trudzą się, nie przędą, a mówię wam, to mówi Bóg. Nawet Salomon w całym swym przepychu nie był w stanie swym strojem dorównać jednemu z nich. Więc jeśli trawę polną, która dzisiaj jest, a jutro znajdzie się w piecu, Bóg tak przyozdabia, to czy nie tym bardziej zadba o was, o ludzie małej wiary?
Dlatego nie martwcie się i nie zastanawiajcie się, czy będziemy, co będziemy jeść, co będziemy pić, w co się ubierzemy, gdzie będziemy mieszkać. To już dodaję, ale wiecie, rozumiecie. O to wszystko kłopoczą się narody. Ale wasz Ojciec w niebie wie, że tego potrzebujecie. Szukajcie najpierw Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości, a to wszystko będzie wam dodane. I nie martwcie się o jutro, gdyż jutro zatroszczy się o siebie. Dzień dzisiejszy ma dość własnych kłopotów. Wiecie, niesamowite słowo. <laughs> Niesamowite słowo. Co za świetny interes. Wchodzisz w to? <laughs> Bóg mówi, dawaj swoje zmartwienia, ja ci dam mój pokój. Oddaj mi wszystkie swoje niepokoje, troski, a ja ci dam moją ochronę, miłość, radość. Ale takie przywileje są dostępne tym, którzy trwają w Jego Słowie, którzy narodzili się na nowo, którzy są Jego dziećmi. Hmm? To jest nasz przywilej, że Bóg się o nas troszczy. Nie my musimy się troszczyć o to, co będzie jutro. Nie musimy rozważać tego, co było wczoraj. I może niektórzy mówią, gdzie jest Bóg, bo dzieje się tyle zła. Ale ja ci powiem, że Bóg nie śpi. Śpiewaliśmy dzisiaj, że czasem nie widzimy, a On działa, czasem nie słyszymy, a On działa. W Księdze Izajasza sześćdziesiąt cztery, cztery czytamy. I od wieków nie słyszano, w uszy nikomu nie wpadło, ani oko nie widziało, poza Tobą Boga, który by działał na rzecz tego, kto go oczekuje. Oczekujesz dzisiaj Boga? Oczekujesz dzisiaj Boga? Oczekujesz Jego działania? To co On mówi? Że nie słyszano, nie widziano, ani w uszy nikomu nie wpadło, żeby był inny Bóg, który działa na rzecz tego, kto go oczekuje. My tego czasami nie widzimy rzeczywiście, może nie czujemy, ale Bóg cały czas się o nas troszczy. Nie ma, bez przestanku. Po co więc marnować czas na zamartwianie się, skoro do niczego to nie prowadzi? <laughs> Jaki jest sens troszczyć się o to, co było, rozważać to, jeśli to już minęło, nie wrócisz, nie możesz tam nic zmienić, nie możesz odkręcić tego, co zawaliłeś. Albo po co myśleć o tym, co będzie jutro, kiedy jutro jeszcze się nie zaczęło, a Bóg już tam jest. Hmm? Czy wiesz, że Bóg jest już w jutrze? On już przygotowuje dla ciebie tam to, co ma dobrego. <laughs> Wyzwanie, handel zamienny z Bogiem, wymienny. Już dzisiaj oddaj Bogu swoje zmartwienia, a spłynie na ciebie ponadnaturalny pokój. Wiecie, ja tego doświadczyłam nie raz i nie dwa. W trudnych sytuacjach, kiedy mówiłam, Panie, ja nie wiem, co zrobić. Tylko Ty możesz. To przychodził taki ponadnaturalny pokój, że w sytuacji, w której normalna kobieta, martwiąc się o swoje dziecko, biegałaby, nie wiem, z kąta w kąt, ja potrafiłam zasnąć spokojnie, bo Bóg taki pokój, takim pokojem mnie obdarzył. Mówię to z własnego doświadczenia. Taki, taki On jest. <laughs> Izajasza czterdzieści cztery osiem. Wiecie, to cały czas są te wskazówki, <laughs> przepisy, według których mamy iść. Nie ulegajcie trwodze, dajcie odpór lękom, odpór temu strachowi. Pan mówi też, przeciwstawcie się diabłu, prawda? Nie poddawaj się, dawaj odpór, składaj to wszystko pod, mój, pod moje stopy, pod, przed moim tronem. I dalej czytamy, czy od dawna nie przekazywałem wam i nie głosiłem? Jesteście moimi świadkami. Czy jest Bóg oprócz mnie? Nie ma opoki, nie ma żadnej. Tylko Pan jest Bogiem. Tylko On ma moc to zrobić. Tylko On trzyma to wszystko w swoich rękach. Pomimo tego, że zło podnosi głowę, to On i tak panuje nad tym. Chociaż czasami myślimy, że, że jest tragicznie, to On ma rozwiązanie. Już ostatnio mówiłam to zdanie, nie patrz do tyłu, bo ty tam nie idziesz. Jesteśmy w drodze, <laughs> ale idziemy do przodu. Idziemy według planu, który Bóg nam wyznaczył. Nie rozmyślaj nad tym, co straciłeś. Może tego było dużo, może dom, <laughs> może rodzina. Pamiętacie Joba, ile on stracił? Wszystko, co miał. I Bóg mu to wynagrodził wielokrotnie. W dwójnasób. <laughs> Nie martw się o jutro, bo nie masz na to wpływu. I martwiąc się tym, co się wydarzy, co, co będę jutro jeść, w co się ubiorę, to niszczysz tylko siebie. Niszczymy swoje myśli, swoje zdrowie, swoje ciało, swoją relację z Bogiem, tak? Bo nie, nie mamy z Nim kontaktu, bo ciągle myślimy, co to będzie, co to będzie, co to będzie. Może sobie myślisz, łatwo ci mówić, bo jesteś w innym miejscu. Ale ja chcę ci powiedzieć z mojego <laughs> doświadczenia, że przechodziłam przez trudne rzeczy. Może to nie była wojna, ale Bóg był wierny. I to, co pisze w tym, w Jego słowie, zawsze się sprawdza. Jego obietnice są tak i amen.
Takie zdanie, posłuchajcie, zbawienie to dzieło Boga. Możecie na to powiedzieć amen. Nie możemy sobie zasłużyć na to w żaden sposób. Zbawienie to dzieło Boga, ale przemiana myślenia to nasza odpowiedzialność. To, o czym myślę, to, co robię z tym, co, co wchodzi do mojej głowy, to jest moja odpowiedzialność, żebym zaczęła myśleć po Bożemu, żebym przyjęła tą Jego ofertę, przyjął tą Jego ofertę i powiedział: Panie, wszystko Tobie oddaję i wierzę, że będzie dobrze, że Ty zrobisz to, co potrafisz tylko Ty. Bo zbawienie to dzieło Boga i nikt nie może dołożyć ani ociupeńki do tego. Ale przemiana myślenia, upodobnianie się do Chrystusa to jest nasza odpowiedzialność. Tej pracy nikt za mnie nie wykona. I dzisiaj Bóg mówi, ja ci daję ofertę. Dawaj wszystko, co cię gnębi. Wrzucaj, <laughs> mam wielki wór. A ja ci dam pokój i radość. A ja ci dam nadzieję na lepsze jutro. Słuchajcie, ten fragment, o którym mówiłam, z Księgi Amosa, rzadko cytowana księga, tak sobie myślę. Piąty rozdział, wersety trzynaście do piętnastu. Dlatego rozumny ubolewa w tym czasie, bo to jest czas zły. Jesteśmy rozumni, widzimy, co się dzieje i serce nas boli, bo, bo jest zło, bo wróg kradnie, zabija, niszczy. Więc rozumny nie może przejść obojętnie. Ubolewa, płacze z płaczącymi, bo to jest czas zły. Ale co mówi dalej Pan przez proroka Amosa? Szukajcie dobra, nie zła, a będziecie żyli. <laughs> Szukajcie dobra, nie zła, a będziecie żyli. Może sobie myślisz dzisiaj, jak ja nienawidzę tych, którzy atakują Ukrainę. Nie myśl tak dzisiaj. Szukaj dobra, nie zła. Bóg tak nie myśli. Czytam dalej z tej księgi Amosa. Wówczas Pan, Bóg zastępów, będzie z wami, tak jak mówicie. Jeśli będziemy szukać dobra, nie zła, to Bóg będzie z nami. Miejcie w nienawiści zło, celujcie w tym, co dobre. Bo to jest czas zły, Bóg mówi, ale ty celuj w tym, co dobre, czyli zajmuj się tym, co dobre. Bądź światłem, <laughs> bądź nadzieją w tej ciemności dla innych, a będziesz żył. I będą żyli ci, którzy są wokół ciebie, bo, bo dasz im nadzieję. Jeszcze raz przeczytam ten fragment, podoba mi się. Dlatego rozumny ubolewa w tym czasie, bo to czas jest zły. Boli mnie serce na to, co się dzieje, ale Bóg mówi, szukajcie dobra, nie zła, a będziecie żyli.
Wówczas Pan Bóg zastępów będzie z wami. Tak jak mówicie, miejcie w nienawiści zło, a celujcie w tym, co dobre. Piękne słowo na ten czas. Bo czas jest zły, ale Bóg jest ponad tym. Będę podsumowywać powoli to, co powiedziałam. Pierwszy punkt. Zaufaj znakom i nawigacji. Znaki to Boże Słowo, a nawigacja to Duch Święty. Bądźmy blisko. Zagłębiajmy się w Boże Słowo, miejmy społeczność z Duchem Świętym, żeby Bóg do nas mówić, żeby mógł nam wskazywać tą drogę, żebyśmy umieli usłyszeć Jego głos w tym trudnym czasie. Drugi punkt. Oddaj problemy, zmartwienia w dobre ręce. <laughs> Ja znam tylko jedne dobre ręce i jedną osobę, która jest dobra, bo tylko Bóg jest dobry. Czyli wszystkie swoje problemy oddaj w dobre ręce, bo On wie, co z tym zrobić. Trzeci punkt. Odbierz pokój i radość. Amen. I czwarty. Celuj w tym, co dobre. Rób to, co dobre. Rób to, czego oczekuje Bóg. Nie myśl źle, nie przeklinaj, ale bądź światłem. Ciemność nie przemoże światła. Czy możemy na to powiedzieć amen? Jeśli my będziemy światłem, popatrzcie, może nie jest duża grupa nas tutaj, ale jeśli my będziemy światłem, to będziemy rozpraszać tą ciemność. To będziemy nadzieją. Czyli pamiętaj, Bóg daje ci ofertę. Wyrzuć to, co cię męczy. Oddaj mnie. Dla mnie nic nie jest za ciężko. Ja szedłem na ten krzyż, szedłem na krzyż, na, na śmierć, niosłem to drzewo, które było strasznie ciężkie, ale jeszcze cięższe były twoje grzechy. I możesz jeszcze dorzucić coś do tego, to co cię martwi. Ja to uniosę, tak mówi Jezus dzisiaj. Ja, ja dam radę. A w zamian dam ci pokój i radość. Dam ci nadzieję. <laughs> Celuj w dobrym, będziesz światłem, będziesz nadzieją. Amen. <laughs> Pozwólcie, że się jeszcze pomodlę. Panie, Ty widzisz to, co się dzieje. Ty wiesz, że ten czas jest zły, Panie, ale Ty jesteś naszą jedyną nadzieją. Jedynie Ty, Panie, możesz poradzić temu, bo Ty zwyciężyłeś diabła, Panie. On próbuje podnieść głowę, próbuje nas wystraszyć, ale Ty mówisz, nie bój się, nie lękaj. I my chcemy się tego słowa dzisiaj, Panie, trzymać. Chcemy brać Twój pokój, radość. Chcemy być Twoim światłem, Panie, na każdy dzień. Otwieramy nasze serca. Otwieramy, Panie, na to, co chcesz nam mówić, Duchu Święty. Dotykaj naszych serc. Dotykaj naszych serc. Ja dziękuję Ci, Panie, za Twoje słowo, które jest, które jest tymi znakami, które jest tym przepisami, jakie nie pozwolą nam zboczyć z Twojej drogi. Panie, jesteś cudowny. Jesteś cudowny i chcę to dzisiaj wyznawać. <laughs> Chcemy to dzisiaj wyznawać, Panie, że Ty jesteś jedyną nadzieją. Amen.